Znajduję się w bardzo tajnej lokalizacji, na bardzo tajnych testach chińskiego samochodu o napędzie elektrycznym. W bardzo tajnej lokalizacji, to znaczy C S P w Legionowie. Dlaczego tu? Dlatego, że ten samochód nie ma jeszcze homologacji. Jest to samochód sprowadzony specjalnie na tę okazję do Polski z Ukrainy, żebyśmy się mogli z nim zapoznać i zastanowić, czy tego typu motoryzacja nam się podoba. Czuć, że jedziemy, jedziemy jednak minivanem. Ten minivan powinien przejechać w optymalnych warunkach do trzystu kilometrów na jednym ładowaniu. Kierownica chodzi ciężko, ale jest to, jest to dosyć przyjemne uczucie. Mam, mam takie przyjemne wrażenie, że wiem, co się dzieje. Teraz przewidziano dla nas taką testową szykanę. Okej, no jest to jednak minivan. Przy wyższych prędkościach ten samochód staje się no, o wiele, o wiele słabszy. Czuję wibracje, które idą z kół na kierownicę. W dodatku powyżej pewnej prędkości mam wrażenie, że nie ma tego momentu obrotowego, którego oczekiwałbym od samochodu o napędzie elektrycznym. Ja wciskam gaz, a ten, a ten samochód nie jedzie. Natomiast wygląda na to, z tego co widzę na wskaźnikach, że on rzeczywiście może przejechać około trzystu kilometrów. Natomiast nie będzie to jazda szybka. Kilka słów o nazwie B Y D, a właściwie B Y D. Dystrybutor chce, żeby mówić o tym samochodzie B Y D. Ten skrót bierze się z nazwy BuildYourDreams. Nawiasem mówiąc, L G kiedyś nazywało się Lucky Gold Star. Z tyłu jest sporo miejsca. Spokojnie mieszczę się z miejscem na nogi. Mam też mnóstwo, mnóstwo miejsca nad głową, także e, tu mogą naprawdę spokojnie siedzieć dwie dorosłe osoby i myślę, że jeszcze dziecko, bo <clears throat> ten, ten tunel po środku nie sprzyja zajęciu wygodnego, wygodnej pozycji. Tak wygląda deska rozdzielcza. E, tu jest ekran, który pokazuje, czy mamy coś otwartego, światła, e, odpowiedni bieg i oczywiście zużycie energii. Jak widać po mojej jeździe samochód cały czas pokazuje, że jeszcze zrobiłby prawie trzysta kilometrów.
Tu mamy jeszcze parę przycisków, jakiś eko, sport, takie przełączniki, uchwyty na napoje, bardzo ważne wbrew wszelkim pozorom. Jeszcze dywaniki, BuildYourDreams. Okay, spory bagażnik, tu jest ładowarka do tego sprzętu. To jest zwykła ładowarka domowa, ta, którą ładuje się samochód przez sześć, siedem, może osiem godzin. Specjalna ładowarka do szybkiego ładowania jest opcjonalna. Pod spodem koło zapasowe i półka na mniej lub bardziej przydatne drobiazgi. Dla porównania wsiadłem do Seata Altei, który po torze w Legionowie prowadzi się jednak znacznie, znacznie łatwiej. No jest to kwestia masy akumulatorów. Ten samochód waży tysiąc, może siedemset kilogramów, podczas gdy E sześć waży grubo ponad dwie tony i czuć te dwie tony. Czuć niestety na zakrętach. To nie jest tak, że, że czuję się w samochodzie sprzed na przykład dekady czy dwóch, tak jak to było, kiedy wsiadało się kiedyś do koreańskich samochodów. Zresztą umówmy się, dziesięć piętnaście lat temu koreańskie samochody też nie miały, też nie miały dobrej renomy. Kiedy możemy spodziewać się wprowadzenia samochodu na rynek?
Mamy nadzieję zakończyć proces homologacji do końca dwa tysiące dwunastego roku i pierwszy kwartał dwa tysiące trzynastego chcielibyśmy móc zaproponować samochód klientom.
Czy wiadomo coś o cenie? Ile ten samochód może kosztować?
Zbyt wcześnie jeszcze by mówić o cenie. Cena będzie uzależniona od wielu elementów, sposobu sprzedaży, czy będziemy sprzedawać pełne auto z bateriami, czy być może tak jak robią to niektórzy producenci, baterie będziemy oferować w leasingu. Cena będzie zależała od, także od gwarancji, więc jeszcze zbyt wcześnie, aby mówić o konkretnej cenie.